Pracujesz w Niemczech i planujesz w poniedziałek 8 stycznia powrót do pracy do Niemiec? Możesz się zdziwić. Otóż będą spore utrudnienia z powodu strajku generalnego. Przygotowałem dla Was mapę demonstracji i harmonogram utrudnień na autostradach. Przykładowo, władze Brandenburgii poinformowały o przewidywanych utrudnieniach komunikacyjnych, które mogą wystąpić 8 stycznia. W godzinach od 5 rano do 17 niektóre wjazdy na autostrady będą zamknięte, z wyjątkiem przerwy planowanej między 11:30 a 13. Zwraca się uwagę, że wyjazdy z autostrad będą funkcjonowały bez zakłóceń. Także jeżeli jedziesz do pracy, pozwoli Ci to na zjazd z autostrady. Tylko pamiętaj, abyś nie pomylił zjazdu, bo z powrotem na autostradę nie wjedziesz. Mimo że wyjazdy z autostrad będą otwarte, trzeba liczyć się z lokalnymi utrudnieniami i warto wyjechać wcześniej. Wszystkie osoby, które wyjeżdżają z firmą LUKSMANN, zostały poinformowane o tych wydarzeniach oraz o tym, jak sprawnie dojechać do pracy w przyszłym tygodniu. W dniu 8 stycznia 2024 roku w Niemczech zaplanowano ogólnokrajowy strajk, który może wywołać znaczne zakłócenia w ruchu na autostradach i innych obszarach gospodarki. Głównym powodem strajku jest rosnące niezadowolenie obywateli z działań rządu koalicyjnego Ampel. Co to jest koalicja Ampel? Dowiesz się, wchodząc na mój profil. Krytyka dotyczy przede wszystkim planowanych cięć w rolnictwie i transporcie, co doprowadziło do mobilizacji rolników, kierowców ciężarówek, pracowników gastronomii oraz związków zawodowych, w tym kolejarzy. Strajk ma swoje korzenie w niezadowoleniu rolników, którzy zorganizowali się, aby zaprotestować przeciwko planom rządu dotyczącym ograniczenia ulg dla rolników, takich jak zwolnienia z podatku od oleju napędowego i podatku od pojazdów. Te plany doprowadziły do zapowiedzi masowych protestów w branży rolniczej. Do strajku dołączyli również przedstawiciele branży transportowej i logistycznej, czyli Federalny Związek Transportu Towarowego, Logistyki i Utylizacji. Zapowiedziano, że od 8 stycznia rozpocznie się tydzień działań protestacyjnych, który zakończy się wielką demonstracją w Berlinie w poniedziałek 15 stycznia. Wskutek tych działań można oczekiwać znacznych zakłóceń w ruchu drogowym, zwłaszcza na autostradach. Przewiduje się, że strajk może mieć dalekosiężne konsekwencje dla codziennego życia obywateli, a także dla działania całej gospodarki niemieckiej. Mapę demonstracji i harmonogram strajku znajdziecie w opisie filmu i komentarzu.